Galeria Olimpia w Bełchatowie zamieniła się w prawdziwą arenę e-sportowych zmagań.
Widzimy się drugi raz na Pucharze Prezydenta F C dwadzieścia pięć. Kontynuujemy tą rywalizację sportowo-piłkarską, bo, bo wielu zawodników, którzy tutaj też biorą udział, to są też czynni zawodnicy piłkarscy. Tak to z reguły bywa, to raz. No i rozwijamy się dalej, no bo to nie tylko sam turniej, ale jak za moją lewą stroną możemy zobaczyć strefę retro, dokładamy kolejną cegiełkę, tak aby ten e-sport mocno rozwijać u Państwa.
Zawodników nie brakuje. Widzi pan tutaj na listach startowych jest więcej osób niż w poprzednim roku?
Jest podobna ilość, aczkolwiek bym powiedział większa, bo stu dwudziestu ośmiu się zgłosiło. Taki był limit, a więc ten limit został wyczerpany. To świadczy o dużym zainteresowaniu samymi zawodami. Zakładam, że tutaj jest synergia wielu instytucji, które współdziałają po to, aby po pierwsze ta informacja dotarła nie tylko do młodych ludzi, bo jak widzimy, tutaj łączymy pokolenia, tu są młodzi, troszkę starsi i, i tacy, bym powiedział, już troszkę bardziej zaawansowani wiekiem i każdy ma szansę spróbować i wygrać ten Puchar Prezydenta po raz, w tym wypadku drugi.
Proszę mi powiedzieć, co jest tą kwintesencją takiej wspólnej gry? Co powoduje, że młodzi zawodnicy i ci starsi sięgają po to, żeby tak wspólnie się zintegrować?
Kwintesencją dla nas jako Esport Polska jest to, że tu się spotykamy, że widzimy ludzi, którzy mają podobne zainteresowania. To jest kwintesencja, czyli byśmy nazwali też pewien proces socjalizacyjny, bo to, o czym wcześniej powiedziałem, mamy starszych, młodszych, oni tutaj spotykają się, z jednej strony rywalizują, ale z drugiej strony siebie nawzajem dopingują, podpatrują, kto lepiej, kto gorzej, ile trzeba poćwiczyć, żeby, no właśnie, osiągnąć jakiś sukces. I, i to jest kwintesencja e, tych naszych zawodów. Tutaj spotykają się ludzie, którzy nie tylko interesują się szeroko rozumianą piłką nożną, ale również w taki sposób spędzają swój wolny czas. Niektórzy to już są zawodnicy profesjonalni, którzy występują w profesjonalnych ligach sportowych, a więc zakładam, że dzisiaj też ten poziom będzie wysoki.
Kogo zaprosiliście, kto się pojawił?
My nie zapraszamy, nie musimy zapraszać. Ja myślę, że to robi też sam pan prezydent. Zakładam, że państwo też oglądają jego social media. Nasza rola jest tutaj tylko, bym powiedział, stricte techniczna.
Ale pojawili się zawodnicy, którzy jednak spędzają długie godziny na tym, żeby tutaj potrenować i prezentować się naprawdę doskonale.
To prawda, mamy tu zawodników, którzy biorą udział w naszych turniejach wielokrotnie. Mówimy o zawodnikach też profesjonalnych. Są tacy. Nie chcę zdradzać, żeby kogoś nie, niejako dawać na piedestał, czy też obniżać jego roli. Tutaj wszyscy startują z tego samego poziomu, każdy ma szansę i to też jest najfajniejsze, że nieraz zawodnik profesjonalny dostanie przysłowiowe lejty od zawodnika, który jest szeroko rozumianym amatorem, ale no właśnie, gdzieś może się pokazać. Często w domu on gra, e, A to nie o to chodzi. Trzeba przyjść, trzeba pokazać swoje umiejętności, bo to też jest budowa młodego człowieka, najczęściej młodego człowieka, gdzie on ma pewne umiejętności, ale nie ma gdzie ich pokazać. Tutaj ma okazję pokazać się nie tylko na tle innych zawodników, ale często na, na tle swoich rówieśników, którzy no właśnie zdobywają pewnego rodzaju e, dla siebie uznanie i szacunek tego e, swojego pokolenia, a to jest najważniejsze dla młodych ludzi.
No właśnie, te pokolenia tutaj widać, bo ta strefa retro pokazuje, jak kiedyś to wyglądało, co tam za perełki się znalazły w tej strefie retro.
No perełek mamy sporo, zakładam, że, że Państwo nagrają to, bo, bo czy to są komputery Atari, Commodore, pierwsze konsole, S N E S-y, N E S-y, Nintendo, także sporo takich ciekawych, aktywnych, bo to trzeba powiedzieć aktywnych, każdy będzie mógł spróbować sobie zagrać, to nie jest tylko eksponat, u nas eksponaty są do grania, więc zapraszam już dzisiaj, na pewno miło czas będzie można spędzić, szczególnie ci starsi, którzy no gdzieś właśnie w latach dziewięćdziesiątych mieli okazję być po pierwsze młodymi ludźmi, a te komputery czy konsole właśnie w latach dziewięćdziesiątych pojawiły się pod strzechami polskich domów.
Podobnie jak rok temu, wydarzenie przyciągnęło zarówno zawodników, jak i kibiców, którzy przyszli, by wspierać swoich faworytów i podziwiać emocjonujące pojedynki.
Ogólnie chcieliśmy na tych no spotach F C dwadzieścia pięć, ale no wszystko było pozajmowane, więc tutaj no przyszliśmy.
Przyszłe, przyszedłeś do strefy retro, jak ci się tu podoba?
No fajnie.
A w co grasz?
Sam nie wiem, jak to się nazywa.
Mhm. A jak ci idzie teraz?
No dobrze.
E, A powiedz mi, dużo czasu spędzasz w domu yy, na grach?
Tak.
Tak, a co lubisz najbardziej? Jaką grę lubisz najbardziej grać?
Roblox.
Grało się rok temu, grało się za dzieciaka we FIFA. Trzeba poprawić wynik z rok temu, bo trochę słabo poszło i, i zagrać lepiej po prostu. Pa, pasja też wieczorna, żeby pograć, się powkurzać nieraz na tą grę, ale tak to gra fajna.
To jest to.
To jest to, co lubię.
E, Przez ten rok dużo trenowałeś?
No, grało się trochę, nie powiem, że siedemset godzin przegrane w siedem miesięcy, to, to trochę poszło grania.
I jak myślisz, z jakimi nadziejami dzisiaj? Będzie lepiej?
Na, nadzieja to jest moje, tylko żeby wyjść z grupy. To jest mój cel jak na razie na dzisiaj, a później się zobaczę, jak wyjdzie.
Zobaczyłem, że będzie odbywał się taki turniej w Bełchatowie, jako że jestem fascynatem e, takich gier. Co prawda nie gram na co dzień, natomiast kocham turnieje, dlatego tutaj przybyłem specjalnie do Bełchatowa, pomimo że nie mieszkam na co dzień w Bełchatowie e, i cieszę się tymi emocjami. Już nie mogę się doczekać meczu. Mecza, także polecam wszystkim.
Właśnie, a jak panu idzie? Ile czasu pan spędza e, nad grą?
E, powiem tak, dzisiaj e, jestem na flow, mam nadzieję, że będzie dobra energia, a to pozwoli mi wygrać.
A skąd pan przyjechał do Bełchatowa?
E, Łódź, Łódź, Łódź.
Proszę, czyli zachęcony ubiegłoroczną być może edycją, tutaj chciał pan spróbować.
Dokładnie. FIFA, FIFA dwadzieścia pięć, jakakolwiek FIFA wywołuje naprawdę fajne emocje, czasem skrajne, Ale generalnie bądźmy pozytywnie nastawieni.
Co ciekawe, do gry zasiadł również sam prezydent Patryk Marian, który nie ukrywał, że e-sport to dziś ważna i rozwijająca się forma rywalizacji.
E-gaming no to jest taka przestrzeń sportu, bo to jest sport, który w jakiś sposób może jeszcze tak na poziomie takich większych organizacji nie zafunkcjonował, dlatego staramy się wspierać, ponieważ widzimy, że zainteresowanie jest bardzo duże. Każdy z nas, czy to osoba młodsza, czy starsza, czasami lubi sobie porywalizować w różne gry sportowe. Na wydarzenie dzisiejsze to tak naprawdę rywalizacja dla najbardziej ambitnych, którzy będą mogli zostać bohaterem tegorocznej edycji i uzyskać Puchar Prezydenta Miasta Bełchatowa. Zainteresowanie bardzo duże, emocje bardzo pozytywne, dlatego bardzo się cieszę, że to zadanie odbiera, tak dobrze jest odbierane przez społeczność Bełchatowa, no i na pewno będzie kontynuowane. W związku z tym też chciałem podziękować naszym partnerom, partnerom, w szczególności Galerii Olimpia, ponieważ realizujemy to zadanie wspólnie i jak widać przynosi bardzo pozytywne efekty.
Zapytam prywatnie, prezydent gra, co lubi?
E, troszeczkę brakuje czasu, jeżeli chodzi o e, gry, więc nie mam w domu konsoli, ale czasami jak odwiedzam mojego brata, to jak już e, mamy pewne spory, to rozstrzygamy je właśnie za pośrednictwem F C dwadzieścia pięć na, na PlayStation. E, no, e, powiedzmy, że, powiedzmy, że ja z lepszym humorem z tej rywalizacji wychodzę niż, niż mój brat, ale tutaj poziom zdecydowanie wyższy. E, będę miał przyjemność zagrać prawdopodobnie mecz otwarcia z e, ubiegłorocznym zwycięzcą, także ten poranek może być dla mnie trudny.
Rozgrywki prowadzone były w systemie grupowym, a następnie pucharowym. Aby przejść dalej, trzeba było zwyciężyć, bo przegrany odpadał z rywalizacji. Zwycięzcą tegorocznego turnieju został Adrian Bogucki i to do niego trafił Puchar Prezydenta Miasta Bełchatowa. Organizatorem drugiej edycji bełchatowskiego turnieju byli Miasto Bełchatów, Miejskie Centrum Sportu i Stowarzyszenie e-Sport Polska.